Dlaczego w świecie lwów, rekinów biznesu i innych drapieżników warto postawić na jelenia?
Bo jest konkretny, a ta nazwa nie wzięła się znikąd.
Naszym wyróżnikiem jest home staging, wideomarketing i innowacyjne podejście do sprzedaży. Dbamy o każdy detal,
Aby Twoja oferta wyróżniła się na rynku.
A wiele ofert sprzedajemy off-market dzięki współpracy z innymi biurami.
Jesteśmy z Tobą na każdym etapie transakcji. Twoje bezpieczeństwo jest dla nas najważniejsze.
Działamy z pasją i skutecznością. Wybierz konkretne rozwiązania.
Postaw na Jelenia.